Witam Was, kochane dzieci. Dzisiaj Złota Panna. Legenda o Złotej Kaczce. Napisana przez Joannę Papuzińską, a ilustrowała Katarzyna Bajerowicz. Wydawnictwo Egmont. I może dzisiaj mi będziecie troszeczkę pomagać czytać. Tutaj zawsze są takie wyrazy w różnych miejscach. Jak ja czytam, to możecie próbować czytać razem ze mną. A może widzicie? Widzicie dobrze? Ok. To jest polska stolica. Całkiem miłe miasto. W dole Wisła pluska sobie, pilnuje jej syrenka i mosty. Wysoko stoi zamek. Naokoło parki i pałace, zabytki i inne budowle. Fontanna tryska kropelkami, ale tylko latem, bo jakby mrozy złapały, no to wiadomo, co by było. Możemy przeczytać? Fontanna, fontanna. Lecimy sobie dalej. Na pobliskiej ulicy stoi dom Ludki, a to jest Ludka we własnej osobie. Ludka ma coraz to nowe pomysły. Ludka lubi swoje miasto. Lubi jego ulice, zakamarki i zaułki. Uwielbia jego zagadki i sekrety. To jej pasja. Zagadki odgaduje, a sekrety odkrywa. No i próbujemy przeczytać, co tu jest napisane. Widzicie? Pomysły, pomysły. Prościzna. Wy na pewno też macie fajne pomysły. Wiele zagadek ma ulica Tamka. Jest ona stara i stroma. Zbiega do samej Wisły. To tylko kawałek od domu Ludki. Sama nazwa tej ulicy to zagadka, bo jest tam literka K, bo tam tam z Afryki tu wygrywa swe sygnały. E, tam podobno była tu dawno temu tama, zbudowana dla obrony miasta, gdyby Wisła wylała. Ale ta tama była mała i dlatego Tamka. A co tu jest napisane? Tamka, dokładnie.
A na ulicy Tamka stoi sobie pałac wysoki. Ten dopiero jest bajkowy. Ma on wielkie, prastare tunele pod spodem. Po prostu legendarne. I legenda jest taka. Podobno tam jest ptak, cały złoty. On pilnuje skarbu. Podobno, kto go napotka, temu ptak podaruje wielkie bogactwa. Miliony i cały skarb dla tej jednej osoby. Miliony. Heh, masa kasy. To byłoby doskonale. Ale kto tam był? Kto to wie na pewno? Czytamy. Widzicie? Tunele. Tunele. Tylko mama o tym opowiadała. Zapewne to bajka, bo mama zna wiele bajek. O smoku, o syrence, o rusałce, o utopcu, o skarbie ukrytym, o rybce złotej, o srebrnej jabłonce. Ach, ile w sumie? Na pewno ze sto setek. Mama ma cały regał bajek, <laughs> bo pracuje w bibliotece. Ludka ma pełno bajek w głowie. Wie, bajki były dawno, dawno temu, a teraz? Jak to z bajkami jest? Ludka jest mocno zainteresowana. A kiedy Ludka wpada w taki stan, to wiadomo, pora na pomysł zwariowany. Czytamy? Pracu. Je, pracuje. Ludka ma do pomocy krasnala. To krasnal, co pilnuje bramy w starym domu. Jego zapyta. Krasnalu, krasnalu. Krasnal otwiera jedno oko i pyta. Co znowu? Co za pobudka? To ja, Ludka. Jaka jest droga do bajki o złotym ptaku? Do bajki? A na co to komu? Ja wiem, to pomysł wariacki, ale ja ten pomysł mam, a to wielki mus i pokusa wielka. Skarby ogromne, sekrety bajkowe w pałacu na Tamce. No i mamy znowu wyraz.
Po...
Pobudka.
Pobudka! O, mam tu pomocnicę, która tutaj za mną stoi. No, skoro mus, to powiem. Okno do bajki raz tylko w roku bywa tam otwarte, ale kiedy? To cała zagadka, cały sekret. Tylko ten, kto uparty, trafi na taki moment. A ja jestem uparta, woła Ludka, uparta nawet jak muł, według mojej wiekowej opiekunki. No, skoro tak, powiada krasnal, potem zamyka oko i zasypia. Drep, drep. Co rano Ludka spaceruje po ulicy Tamka. Spaceruje i wypatruje okienka. Ale mur gładki, bez małego nawet, nawet otworu. A no trudno, zatem jutro. Ale mija jutro i znowu jutro, a nadal bez skutku.
Upajta.
Uparta! Tak szybko przeczytałaś. Super. A tu naraz ulewa wielka spada, z bulgotem spływa woda, rynna wypływa potoki na trotuar. Ludka mokra cała, mokre ma włosy, mokre sandały. Tuli Ludka plecy do muru i woła: pałacu, pałacu, poratuj! I oto nagle blisko, o dwa kroki od Ludki, okienko błyska. Woda na parapet spływa, okienko skromne, dla dorosłego za małe, ale dla Ludki w sam raz, na pewno. Jeden zwinny sus i Ludka wskakuje do bajki. A co my tu mamy? Jakiś dziwny, ciężki by.
Du. Bula.
Ból.
Głowy.
<laughs>
Ból głowy.
Nie, to nie ból głowy. Ból go. Nie zgadujemy, tylko czytamy. Ból go.
Ty.
Tem. Bulgotem. Bulgotem. Z bulgotem spływa woda, czyli robi tak. Ból, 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 ból. Bulgotem.
Bu.
Bulgocze. Jeszcze bulgocze na przykład zupa, jak się gotuje, to też takie ból, ból, ból.
Tylko co tu jest w tej bajce? Mrok i pył, bałagan i brudy z setek lat. Całkiem ponuro. Kto wie, pewno tu jest smok głodny, albo wilk zły, albo robale ohydne. Po co wlazłam do tej pułapki? Ojej, ale jestem gapa, w plecaku jest latarka, sama wkładałam w domu. I wafelek w dodatku. Mlask, mlask, ale smakowity. Ej, byle tylko bateria w latarce była sprawna po tej ulewie. Ale latarka błyska jasno. Ludce wraca odwaga. Pod stopami prosta droga, na pewno do skarbu. Ludka wnet odkryje sekrety.
Latarka.
Latarka! <laughs> A tutaj zobaczcie, jak ona świeci. Dobrze mi poświeciła na tekst, bo nic bym nie przeczytała. No i co tam dalej? Tunel jest długi i ponury, ale całkiem pusty. Bez smoka i bez wilka. Drep, drep, krok za krokiem, z dala jakby lampa błyska. Za tym tunelem jest jasna sala, wielka i widna, jak złota polana, jakby wysypana złotym piaskiem. Tutaj.
Wysypana.
<gasps> Wysypana! No, taki długi wyraz. Wysypana. W tej sali mały stawek. Złoty ptak tutaj pływa, nurkuje i pluska. Kwa, kwa, Ludko, woła. Kwa, kwa, witaj, odpowiada uradowana Ludka. I oto zamiast złotego ptaka staje obok Ludki cudna panna. Na głowie ma złoty wianek. Kto ty? Pyta Ludka. Ja jestem złota panna. Mam tu skarby ukryte. Tobie je dam tylko.
Skype.
Skarby. Zobaczcie, skarby.
By.
Skarby ma ukryte. Hmm, jak to? Pyta Ludka. No tak, to twoja nagroda za skok do bajki, powiada złota panna. Pokazuje Ludce złoto i klejnoty w stawie. Kto by je dostał, zostałby milionerem, bogatym jak mało kto. Panna obiecuje Ludce te ogromne bogactwa.
Ale jest jeden warunek, dodaje. To bogactwo jest tylko dla Ludki. A gdyby komukolwiek cokolwiek oddała, to klops! Cały skarb stracony. Dobra, dobra, rozumiem, woła Ludka, bo jej pilno do skarbu.
E, o,
Bie,
obie,
cu,
cuje, obiecuję,
obiecuję.
obiera jabłko.
Nie, nie obiera, obiecuję. By często się myli z dy i wtedy jest kłopocik.
Bdy.
Pomału, Ludko, powiada Złota Panna. Najpierw zrobimy test. Eksperyment? Pyta Ludka. Trafne słowo. Złota Panna pokazuje Ludce worek pełen monet i banknotów. Wydaj to do zmroku, ale tylko na własne cele. Sobie tylko kupuj. Ha! Wielki mi kłopot, woła Ludka. Daj ten worek, zaraz to wydam. Łatwizna. Ha, nawet gapa to potrafi. No właśnie to jest by.
Danka, baka, bank, noty.
W tą stronę to jest bank. Banknoty! Udało ci się.
Bank.
Banknoty, czyli takie pieniądze z papieru.
Yes.
Znowu jest Ludka na ulicy. Ma teraz w plecaku solidny worek z monetami. Zrobi wielkie zakupy w sklepie. Ale co sobie kupi? O, tu jest kawiarenka. Ludka zajmuje stolik, zjada dwa kawałki placka z rabarbarem. Potem znowu dwa. I wielkie lody. I lizaka kupuje na dodatek. Uuu, cóż to za wyraz. Tu jest na samej górze.
A bye bak.
Ra. <laughs>
Ja bye baki.
Rabarbarem. Czyli tu jest je placka z rabarbarem.
Ja bye baki.
To jest dla tych, co nie lubią li...
Ja bye baki.
<laughs> To jest dla tych, co nie lubią literki ry mówić, żeby sobie poćwiczyli. Placek z rabarbarem. Jak nie wiecie, jaki to jest placek z, jabarba- z rabarbarem, czyli ciasto z rabarbarem, to musicie poprosić mamę albo babcię, żeby wam upiekła. Albo zjeść sam rabarbar, tylko trochę kwaśny jest. Na placu gra Katarynka. Na Katarynce papuga kolorowa wybiera losy dla Ludki. Skarby, skarby, woła. Tylko dla Ludki, masa kasy, masa kasy, tylko dla Ludki. Potem natrafia Ludka na park rozrywko, rozrywki, karuzele, młyn diabelski i inne cuda. Ludka kupuje bilet, wiruje na malowanym rumaku.
Katarynka.
Kata... Patrzcie, Katarynka.
Ręka.
To jest Katarynka. Pan stał i kręcił, a ona grała.
Papierki.
Mhm. Ale skąd ta papuga wiedziała o skarbie? No skąd? To jest dobry pomysł, yy, dobre pytanie. Tu znowu knajpka malutka. A jakby tak cokolwiek zjadł? A burgera albo kebab, albo kiełbaski z grilla. Oj, to by było za wiele, o wiele za wiele. Fatalne skutki murowane. Na rynku, tak tutaj jest wyraz, możecie sobie już czytać.
Para.
Jeszcze nie, poczekaj. Na rynku kram obok kramu. Tyle jest towaru. Co by tu wybrała? Gwizdek z kogutkiem, pistolety wodne, parasol w kwiaty. I jaki jest wyraz?
Parasol.
Parasol. Jest tu baba do baby wkładana, baby z drewna malowane, a na ostatku taka drobinka, jak palec mały. To byłoby akurat na prezent dla małej Laury, ale zakazała mi złota panna, wolno tylko sobie. Oj, kupiłaby Ludka koraliki do koloru, do wyboru, ale całe, albo całe krakowskie ubranko z butkami po kolana, z gorsetem haftowanym cekinami, z wiankiem barwnym. Ale Ludka byłaby wystrojona.
Malowane.
Malowane.
Hulajnoga.
Albo sprawiłaby sobie wrotki, albo nie, nie wrotki, bo tam taka wspaniała hulajnoga stoi, a tam dalej deskorolka. A, tu znowu całe stoisko z obrazkami. Kolumna Zygmunta, rynek Starego Miasta, plac Zamkowy, nawet Pałac Kultury z zegarem. Obrazki drogie, ale ona ma cały worek monet. Jest bogata. Tu czytamy. H, hu,
Hulaj. Hulajnoga.
hulajnoga. Samo H. A na ulicy obok kapela gra. Akordeon, gitara i organki nawet. Co to za okazja? Wesoła gromadka zbiera do skarbonki datki na pomoc dla Jurka. Bo on ma bezwładne nogi i zbieramy na pomoc, na doktora, a operacja jest droga i lekarstwa tak samo. Daj i ty złotego albo dwa. Jeden i drugi da malutko, ale razem spora suma byłaby z tego.
Kapele.
Kapela. Kapela, czyli o, czyli kapela.
Kapela. Kabela.
Tak, tak jak kapelusz, kapela.
Kabela.
Sobie stoją i, <laughs> stoją i grają.
Kabela. Bela.
I Ludka bez namysłu wysypuje swoje monety do pudełka. Co do jednego. Ojejku, torba Ludki pusta, za to skarbonka prawie pełna. Błysk, bzyk, staje obok Ludki złota panna, zdenerwowana, a nawet wielce zła. No i co teraz? Inna była umowa. Po co to było? Zepsuta bajka. Teraz cały skarb zmarnowany.
Skarbonka.
Hmm, skarbonka. A nie wiem, czy ktoś z was zauważył, że mam czarną sofę, a nie czerwoną. I tak już zostanie.
Nie.
Strata, strata, skarby stracone, nawołuje barwna papuga z Katarynki. Skarby zmarnowała, bez skarbu została. No to co? Ale za to Jurkowi pomogłam. Papuga głupstwa gada. To bez sensu taki skarb tylko sobie zabrany. I ta panna okropna, samolubna taka. My, pokazała język. A tu?
Samolubna.
Samolubna. Oj, złota panno, ta bajka jest do kitu. My pomagamy sobie jeden drugiemu. Jak jest wypadek, albo dom spalony, albo huragan, to pomagamy. Albo jak wojna zła bombami miota, domy rozwala, to pomagamy, nawet tym obcym, tym z daleka. A ty zmykaj z tymi bajkami dla samoluba. Złota panna zmyka, bajka okno zamyka, a Ludka wesoło fiuka sobie na koguciku. To dopiero historia. Skarby postradałam, ale to była dobra decyzja, bo bym została sopkiem.
Pomagamy.
Pomagamy. Pomagamy, takie hasło na, na dzień dzisiejszy. Pomagamy. Za to mam inne bogactwa. Słonko ze złota, ze srebra obłoki i brylantowe krople z fontanny. I miłe miasto dookoła, i serce wesołe, bo Jurek wyzdrowieje. Bajka była tego warta. Teraz pora do domu. Mamo, tato, a ja byłam w bajce. Zaraz powiem wam, co odkryłam.
Bo. Ga. Ta.
Bogactwa.
Bogactwa.
Bogactwa. Bogactwa. O!
Naklejki.
Naklejki. A tu jest tak. Jestem mistrzem. A tu już parę sobie nakleiłaś kiedyś ty i twoja siostra.
Tak.
Nie wiem, czy pamiętacie. Lubię tajemnice. Mój skarb. Jeszcze chyba była Jestem odważna, tak? Mm, jestem mistrzem.
Papuga. To była papuga.
Papuga była? No właśnie, ja nie pamiętam.
To był ten złoty ptak.
Złoty ptak, był złota kaczka.
A tu było...
Może miasto? No ja nie pamiętam, co tu było, ale jak widzicie, bardzo fajna książeczka. Dyplom sukcesu. Czyta sobie i jest super. Miejsce na naklejkę, widzicie?
Nie, to smerfetki.
Musicie sobie najpierw, czyli trenujemy sobie po jednym wyraziku na boku, później trochę więcej, trochę więcej. Są duże litery, więc możecie czytać wy, albo babcia, która niedobrze widzi, to też może wam czytać, bo są duże litery. Także polecam tą książeczkę. Dziękuję za wspólne słuchanie. Dzisiaj pomagała nam Janusia, która ma nadal siedem lat i no za chwilę osiem.
No za chwilę osiem.
I do usłyszenia następnym razem.